Komfort światła i ciemności. Światło jest bardzo istotne dla naszego zdrowia, ale przecież nocą komfort w równym stopniu wiąże się z ograniczeniem światła, ciemnością, która pomaga zapaść w głęboki sen. Zobaczmy, czy produkty Velux stanowią wsparcie także w tej materii.
W pokoju dziecięcym zamontowaliśmy rolety całkowicie zaciemniające, dzięki czemu mam możliwość położyć dzieci spać nawet w ciągu dnia.
No właśnie. Kiedy już zasypiamy lub jeszcze nie chcemy się budzić, światło nie jest naszym sprzymierzeńcem. Są nim rolety i żaluzje. Ale czy to oznacza, że gdy my odpoczywamy, nasze okna także odpoczywają?
Zdecydowanie nie. Wszystkie produkty Velux pracują na rzecz komfortu życia mieszkańców przez całą dobę, o każdej porze roku. Okna redukują hałas otoczenia i zapewniają spokojny sen. Mogą wietrzyć pomieszczenie, nawet gdy są zamknięte, ponieważ mają wbudowane wydajne nawiewniki. Dzięki doskonałym właściwościom izolacyjnym chronią przed chłodem i stratami ciepła zimą. Okna Velux mają też całoroczne wsparcie od rolet zewnętrznych, które chronią pomieszczenie przed przegrzaniem w lecie i wychłodzeniem zimą.
Nasze mieszkanie znajduje się na trzecim piętrze, zajmujemy także poddasze. Usytuowane jest od południowej strony, więc często mamy do czynienia z dużym słońcem i staramy się od niego uchronić. Natomiast w zimowe dni staramy się utrzymać tutaj odpowiednią dla nas temperaturę.
To co właściwie jest lepsze? Dzień czy noc? Możemy zatem zapewnić sobie komfort odpoczynku o każdej porze dnia i nocy.
Uważam, że jest to indywidualna kwestia każdego z nas i uzależniona od wielu czynników. Ja na przykład wolę wypoczywać przy większej ilości światła, natomiast moja córka czuje się komfortowo przy zasłoniętych roletach.
Jak w takim razie dzielą się rolami okna i produkty dodatkowe w dzień?
W ciągu dnia okna dachowe zapewniają dopływ świeżego powietrza i dostarczają do naszego pomieszczenia jak najwięcej światła. Dodatkowe wyposażenie, rolety wewnętrzne, zewnętrzne i markizy pozwolą światło kontrolować. Gdy zimą, w ciągu dnia chcemy pozyskać jak najwięcej energii cieplnej ze słońca, zostawiajmy rolety podniesione. Latem wręcz przeciwnie, wychodząc z domu zamykajmy je, by zapobiegać przegrzaniu wnętrza. Inna zasada obowiązuje nocą. Zimą chronimy się przed utratą ciepła, więc opuszczamy rolety. Latem uchylamy okna, by skorzystać z różnicy temperatur i w naturalny sposób przewietrzyć i ochłodzić pomieszczenie.
Dzień czy noc? Światło czy ciemność? Produkty Velux zawsze pracują na rzecz Twojego komfortu, tworząc optymalne warunki o każdej porze dnia i nocy. Velux. Komfort na lata.